Tak, słucham.
Witam.
Witam.
Niech pan powie, gdzie tu mogę, bo jestem gościem hotelowym, gdzie mogę o tej porze steka zjeść? Stek.
Jeszcze raz.
Gdzie mogę zjeść stek o tej godzinie?
Na rynku.
Na rynku? Jak, jaka knajpa?
Mhm. Dobra, myślę. Whisky in the jar myślę.
Słucham?
Whisky in the jar, tak się knajpa nazywa.
A, whisky in the co?
In the jar.
A co to jar po angielsku?
Słoik.
Słoik?
Słoik.
To co tam, na, na słoiki siadają? <laughs> Daleko jest od hotelu? Daleko jest od hotelu tam? O jebać cię, bolszewiku. Halo?
Hotel i restauracja Grape, uprzejmie proszę.
Co ty kurwa gejem jesteś? Halo?
Z kim mam przyjemność?
Z gościem hotelowym. Zejść na dół? Zajebać ci w łeb?
A z którego pokoju?
A co cię to kurwa obchodzi? Nie no, żartuję. Prima aprilis. Jestem gościem hotelowym i pytanie mam do ciebie, mistrzu. Czy chcesz zarobić stówkę?
Mhm.
Stówkę czy chcesz zarobić? Serio. Potrzebuję zero siedem bolsa wódeczki.
No.
I stówkę ci daję. Chętny jesteś?
Mm.
Stówkę, serio.
Nie, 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 nie. A z którego pokoju? Mogę się dowiedzieć?
Kurwa no. Z dwójki.
Nie mamy takiego pokoju.
Kurwa, sto dwa. Hm. sto dwa. No bez kitu. I co?
Mhm. Dobra, to dziękuję, dobranoc.
A zagrasz w Tibie? Na Tibie i Kanet?
Nie.
To jebać cię. Halo. O.
Hotel B and B Wrocław Centrum Daria, w czym mogę pomóc?
Jak ma pani na imię?
Proszę?
Jak się pani, jak ma pani na imię?
Daria.
O kurde. Seksownie.
Dziękuję.
Jestem, jestem gościem hotelowym i bardzo się nudzę.
Tak?
Co można we Wrocławiu porobić dzisiaj? Na mieście.
Najlepiej Mm, To, co dzisiaj w mieście dzieje, to niestety panu nie powiem. Yy, Ale na pewno jakieś kluby czynne to na pewno.
A gdzie one są?
Yy, To znaczy tak, najlepiej iść na ulicę Ruską, tam jest taki jakbyś zakątek z k- różnymi klubami.
Aha.
Także ona tutaj jest niedaleko, dziesięć minut gdzieś na piechotę, yy, znajduje się tak o- obok rynku.
Pani jest Ukrainka?
Mm, Nie jestem z Białorusi.
A. Kurde. Zawsze chciałem mieć ten... Znaczy, z- zawsze chciałem seks uprawiać z Białorusinką.
Mm.
Dam pani tysiąc złotych za seks.
Cieszę się. Jestem recepcjonistką i przepraszam, z takimi prośbami nie dzwonić na recepcję. Jeśli pan potrzebuje czegoś e, z, z hotelu, to bardzo proszę.
Kurde.
A w takich pytaniach to proszę nie dzwonić, dobra?
No, a alkohol? Alkohol można zamówić? Jest jeszcze bar?
Alkohol jest na... nie mamy, nie posiadamy. Jest piwo dostępne tylko w recepcji.
Piwo? Ile kosztuje?
To zależy, jakie piwo. osiem, dziewięć, siedem.
Duże. Kurwa, za drogo.
No to pan musi iść do Żabki tutaj obok.
Żabka jest?
Tak, jest Żabka.
A są menele?
Proszę?
Czy menele stoją pod żabką?
Nie mam pojęcia.
To ja poszukam. Dobra?
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Prosimy czekać na zgłoszenie się recepcji.
No.
Welcome in Terminal Hotel.
Ta.
Please wait for reception.
I wait. I waiting for the reception. Fucking reception.
Dobry wieczór, Terminal Hotel, czy mogę pomóc?
Ja powiem tak. Yy, mamy problem. Jestem gościem hotelowym. Wie pani, co jest na pierwszym piętrze?
Mm, nie mam pojęcia, proszę mi powiedzieć.
Już pani mówię. Mam powiedzieć spokojnie, czy mam powiedzieć jak jest?
No, słucham pana.
Powiem jak jest, wprost, bez owijania w bawełnę, dobra? Już pani mówię. Jakaś stara kurwa biega na golasa po wszystkich pokojach, puka, naćpała się czegoś, się pyta mnie, czy ja z nią się będę ruchał.
Już chwileczkę. Mm, Jest pan na hotelu, rozumiem.
Jasne. Niech pani wejdzie, niech pani wejdzie, błagam panią.
E, Pr-
Pierwsze piętro. Pani zobaczy, baba kurwa stara, cyce wiszące, z butelką wódki w ręku biega.
mhm. Dobrze, już chwileczkę, zaraz zobaczymy.
Dobra.
Będzie pan na piętrze?
Tak, ja już wychodzę na zewnątrz, oczywiście.
Dobrze, dobrze, to ja już przychodzę, proszę poczekać.
Dobra. Weźmie pani miotłę jakąś, to i pogonię ją.
Na połączenie.
Masakra.
Welcome to the Tumski Hotel. Please wait to be connected.
Ale głośno.
Hotel Tumski, Patoka. Maciej, dobry, czy mogę pomóc?
Siema Maciej.
Halo?
No, halo.
Tak, czy mogę pomóc?
S- sprawę mam.
Z kim rozmawiam?
Mordo. Z gościem hotelowym. Tylko że ja trochę podpity jestem. Chcesz zarobić stówkę?
Słucham pana. Słucham pana.
Yy, w Udaszku po- potrzebuję. zero siedem Bolsa.
W którym pan pokoju mieszka?
Już panu mówię. Już panu mówię. Tutaj. O kurwa. dwieście dziesięć.
dwieście dziesięć.
No.
Pana godność?
Co?
Halo, halo?
Tak?
Pana imię i nazwisko bym prosił jeszcze.
Imię i nazwisko, tak?
Tak?
Stefan? Piździsko.
Przepraszam?
No Stefan? Piździsko. P. Pi. Ju, pan wie. Piździsko.
Proszę pana, w pokoju dwieście dziesięć nie ma takiego gościa.
Jakiego?
Takiego pana, jak pan, pan powiedział.
Jakiego powiedziałem? Niech pan powtórzy.
Proszę pana, proszę nie robić sobie, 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 sobie żartów, dobrze?
No kurwa, prima aprilis. Bo się pomylisz hotelowym.
Dziękuję, dobranoc.
Chuj ci w ryj. Trochę się podpiłem. Gdzie tutaj mogę na, na centrum jakieś imprezy?
Aha. W centrum?
Mhm.
Znaczy w, w Kazimierzu niestety nie, nie będzie żadnej imprezy dzisiaj.
Nie ma? A piwo gdzie można wypić?
Nie ma. No to w, tak, no na rynku jest parę miejsc, gdzie można wypić piwo.
Aha.
Tam, tam będą oznaczone, łatwo je zobaczyć.
To, to w centrum jest. Ja przepraszam, panie Mareczku, ale jeszcze druga sprawa jest.
Nic się nie stało.
Yy, niech mi pan powie, panie kochany.
Słucham.
Pan jest facetem, nie?
Mhm.
Niech pan powie, gdzie tu można jakiś burdel znaleźć?
Ale nic mi o tym nie wiadomo niestety.
A taksówkarze będą wiedzieć? Taksówkarze.
E, mogą wiedzieć.
To weźmie pan taksówkę mi zamówi, co?
Na teraz?
No, tak za dwadzieścia minut, bo ja bym musiał jeszcze...
Za dwadzieścia minut.
No, musiałbym tutaj się ogarnąć, nie? No.
No dobrze, no za dwadzieścia minut taksóweczkę.
A jedzie pan ze mną? Na dupy?
A ja?
Ja stawiam.
Nie.
A po pracy?
E...
Ja bym po pana przyjechał.
<laughs> nie, nie, spasuję.
Bo ja z zagranicy wróciłem, wie pan. Nie mam co z pieniędzmi robić.
Nie wiem, czy moja dziewczyna będzie zadowolona, jak pójdę na, w takie miejsce.
A tam się nie dowie.
No, ale ja będę wiedział.
A tam, chuj tam.
Jeszcze jest to, ten moment, kiedy mi to przeszkadza. Potem, za jakiś rok to już nie będzie mi przeszkadzało, tak? A jeszcze teraz mi przeszkadza.
No na pewno tak będzie.
Rozumie pan.
No to sto procent.
Są takie momenty, niestety.
Dobra, to dzięki, to za dwadzieścia minut.
No właśnie. Za dwadzieścia minut zamówiłem taksóweczkę.
No, dobra, siemanko.
Dobrze.
<laughs> Jaki kur...